Witam was bardzo serdecznie ponownie. Ja jestem Tenurial i dzisiaj udamy się w poszukiwaniach tamtej kobiety. Odblokował się nam znacznik w ostatnim odcinku. Tak, wiem, w ostatnim odcinku dużo błądziłem i nie wydarzyło się w nim nic ciekawego. A co to jest za znaczek tutaj? Jeszcze sobie tak z ciekawości chcę zobaczyć. Oj, zobaczcie. Um, um, nie wiem co to. Zatem dobrze, udajmy się w poszukiwaniu kobiety. W sensie tej takiej, wiecie, co mieliśmy ją odszukać. Udajmy się jeszcze tutaj na punkt widokowy, bo jestem ciekawy, czy to bardzo daleko się znajduje od nas. Mam nadzieję, że nie, bo chciałbym popchnąć tą fabułę troszkę do przodu. A chyba sobie nawet weźmiemy tamtego konia, co się znajdował przy tym budynku. Wow! Przy budynku, żeby już nawet szybciej się poruszać tutaj. Mhm. Um, gdzie tu jest siano? Um, tu jest siano, nie? A, jeszcze tam jest cel, żeby złapać. Mm, dobra, nie goń. Oj, piesku. Nie będziemy gonić tamtego złodziejaszka. Tu to już po ten punkt też nie lecimy. Wsiądziemy na konia i udamy się w podróż. Żeby po prostu nie było, że przez dwa albo trzy odcinki chodzimy po mieście i nic sensownego nie robimy. A, czy tutaj dam radę przebiec jakoś? No, no widzę, że tutaj te sieroty o, lubią spowalniać. Już wcześniej je poznaliśmy. Podczas jakiejś misji chyba się kręciły wkoło nas. Mhm. Ej, co wy tutaj kombinujecie? Um, teraz w lewo musimy sobie patatajać. W sumie jestem ciekaw, jaki komputer trzeba by mieć, żeby Assassin's Creed w Bostonie... Coś mi znikacie z oczu w ogóle. Żeby ten Assasin w Bostonie wyglądał stabilnie. Bo z ciekawości sobie nawet go włączyłem urywek, żeby zobaczyć, jak wygląda Boston. Bez nagrywania i powiem wam, że jakiejś wielce różnicy nie było.
I to mnie zastanawia. Jak to jest zrobione, że ta gra wygląda ślicznie, ale w mieście... Co mi wpadasz pod konia? E, że w mieście są po prostu takie problemy z optymalizacją. Nie wiem, czy to jest wina tego, że nie mam, powiedzmy, nie wiem, i siódemki, czy tam jakiejś wykoksanej i piątki, e, tylko Fenoma, ale no sorry, one, no rozumiem jeszcze, gdyby bez nagrywania było powiedzmy te, nie wiem, czterdzieści, czy tam ileś, ale no ale jakoś to jest zrobione dziwnie. Aha, dobrze, już jesteśmy na obrzeżach miasta i już w cudowny sposób F P S-y idą w górę. No, przepuśćcie mnie tutaj. A, tu jest skrzynka. Nie no, odpuścimy sobie tą skrzyneczkę. Chociaż może... Hmm. Dobra, odpuścimy ją sobie. Szukanie kobiety jest ważniejsze. Wow! A zatem co? Udajemy się na kolejną lokację. Dobrze. Zobaczymy, jak cała gra spisuje się na innych lokacjach. Chyba ci miecz wystaje. Szkockie równiny. Wow! Wow, koniku, zwolnij. Um, teraz tylko pytanie, jakby to wykombinować tutaj? Czy nie chcę tutaj za szybko jechać, żeby nie spaść z tego konia? Bo to mogłoby być złe w skutkach. Um, czy tutaj coś się rusza? Nie. Co? E, wybaczcie, dajcie mi momencik, tylko coś sprawdzę. Myślałem, że jest tutaj opcja V-Sync. Dobra. Zwierzątka. W sumie ciekawe, czy w ogóle znajdziemy tutaj tą kobietę. Czy oni znajdą nas i nas utłuką. Wejdź na łowieckie tereny. A to może zejdziemy z konia nawet. Bo jednak Indianie to dziki naród. Może tutaj się udamy, o. Dam radę tu się... Dam radę się spiąć. Pięknie, pięknie. E, czyżbym był już blisko tego znacznika, czy tylko mi się wydaje?
Oj. Wow, widzę, że w mieście biegały świnki, pieski i tak dalej, a tutaj jakieś szopy. Chodź tu, szopie, chodź tu. Chodź tu, szopie, no chodźże. Hmm. Ja cię dopadnę. Aha, no dobra. Gdyż już jest wysoki śnieg, już go nie dopadnę. Um, nie, tutaj nie wchodzę. Nie, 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 nie. Blackman Tower. Sorry. Um, strażnik. Um, jeszcze kawałeczek chyba, tak? Oho, już się zaczął podświetlać. To jest dobry znak. Gdyby nie to, że wpadamy po pas w śnieg. Yeah. Ua, wow, ładny domek. Dzień dobry. Dzień. Aha, to ty. Myślałem, że poszukamy tamtej kobiety. Jestem rozczarowany.
Have you found her?
Uh, she's made camp not too far from here.
O!
Excellent. Well, the sooner we're done, the sooner we can get out of this cold.
Czyli jest nadzieja. To dobrze. Wsiądźmy zatem na konia. No.
I am afraid I have some bad news, sir.
Oh?
Braddock is insisting I return to service under him. I've tried to beg off, to no avail.
Um, co, tak w śniegu będziemy iść?
No doubt he's still angry about losing Pitcairn.
No dobrze.
To say nothing of the shaming we gave him. Do as he asks. In the meantime, I'll work on having you released.
I'm sorry for the trouble.
Not your fault.
Okej. Um, co, czyżbyśmy ją tutaj znaleźli?
We're too late.
Fire's only just been snuffed. Snow recently disturbed. She's close.
Hmm, spłoszone konie. Widzę, że tutaj wszystko jest pięknie zaplanowane.
Wait. These tracks are fresh. They must be hers. Hmm. Seems she took to higher ground. Out of the snow and into the trees.
Tu są jakieś ślady w ogóle? Tu są ślady. Dobrze. Oho, wilki, dobrze. Zaczyna robić się niebezpiecznie. Zatem udajmy się w poszukiwaniu tajemniczej kobiety.
Ciekawe, ciekawe. Mam nadzieję, że te ślady to są jej, a nie jakiegoś, nie wiem. O, znalazłem. Znalazłem cię. A co ty robisz? Ładnie tak pułapki zakładać.
Wait here.
Aha, wilki.
Oh, damn it. Wait! Come back!
Ach.
You return to Braddock, Charles, before he grows suspicious. I can handle things from here.
But, sir!
But nothing. Go!
Aha.
Stop running! I only wish to talk!
Ja jej nie dogonię tutaj.
I am not your enemy!
Musiałbym wejść trochę wyżej. O!
Please just hear me out!
Dobra, tak lepiej.
Godswoman, only let me speak!
Ognisko?
Enough!
Ognisko? Aha, wilki. Hej, wilczek. O! Quick time event, nie! No, wciskam Q. Co za... Mm. Aha. Przecież wciskam jak opętany i nic to nie daje. Dobra, chociaż jeden zabity. No, wcisnąłem. Wcisnąłem. Co? Dobra. Trochę mnie gra zaskoczyła z tym quick time eventem. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, po tobie. Po tobie też. No, dawaj. Też po tobie. Jeszcze jakiś? Wow! Dobra, czysto. Um. No i teraz musimy odszukać kobietę. Hej. Dobra, tutaj coś leży. Analizuj wskazówkę. Hej, wskazówka. Ej, ziom, wskazówka tu leży. Wskazówka! Hmm. Dobra, są ślady jakieś.
A może... Może to o to chodzi?
You try my patience, woman!
Aj. Ej. No. Wciskam E. Czemu to nie działa? Jak to jest zrobione, ja się pytam. Kobieto, jak z... Jak zginę, nie? To mnie popamiętasz. Chodź tu. Chodźże. Brawo. Nareszcie.
Are you touched in the head?
Me, Haytham. I come in peace.
Why are you speaking so slow?
<sighs> Sorry.
What do you want?
Well, your name, for one.
I'm Gadzi Zio.
Co?
But pleased to meet you. God, God's day.
Just call me Zio.
Dio.
Zio.
Dio.
Zio, zio.
Now tell me why it is you're here. Where did you get?
Uuu, podryw na wisiorek.
From an old friend.
I've only seen such markings in one other place.
Where?
Well, it is forbidden for me to speak of it.
I saved your people. Does this mean nothing to you? Look, I am not the enemy.
Ciekawe, ciekawe.
Close to here there is a hill. Meet me there, and we'll see if you speak the truth.
Ej, a czemu ty to zabrałaś? Ej, to jest mój wisiorek, tak? Hmm. Ech. No i co? No, słucham.
That town hosts soldiers who seek to drive my people from these lands. They're led by a man known as the Bulldog.
Bulldog?
Edward Braddock.
You know him?
He is no friend of mine.
Every day, more of my people are lost to men like him.
Hmm.
Then I suggest we put a stop to it. Together.
What do you propose?
Sojusz?
That we kill Edward Braddock.
Może koalicję?
But first, we have to find him.
O, co? Aha, dobrze. Widzę, że też umiesz skakać do siana. Hmm.
I don't trust you.
Czemu?
I know
Yet you remain.
that I might prove you wrong.
It will not happen.
A może będziesz się jej patrzył w oczy, choć rozmawiasz.
So you say.
So I know.
Yet, I remain.
Co, piesku, co ty robisz? Mogę iść? To idę. Będę pierwszy. Otwórz drzwi.
Wait here. A Mohawkman is likely to raise suspicions, if not muskets.
This is hardly the first time I've been amongst your people. I can handle myself.
Wow, odważna jest.
I hope so.
Najwyżej będzie bójka. Mam go wyeliminować, co? Najpewniej.
Can't stand being quartered there. The endless crashing of the waves, the sting of the salt in my eyes, and the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere.
You're sure that's where we're going?
Aye, the Bulldog's putting together another expedition.
Oho, coś mo mowa o bulldogu.
That's what they're calling them now. Expeditions.
Aye, smart too.
A ty co to masz za strój?
Slap a fancy name on something and all evil is excused.
Hmm. No dobrze. E, czy wy, koleżcy, też mi coś powiecie mądrego? No przecież... Przecież, ej! Te... Dude! I... Nie chciałem się z tobą bić. Chciałem się przejść obok. Dobra, to jeszcze raz. Porozmawiamy tutaj. Tak.
Can't stand being quartered there.
No.
The endless crashing of the waves, the sting of the salt in the eyes, and the goddamn gulls shrieking and shitting everywhere.
Ale, aha, dobra. Podejdziemy od drugiej strony najwyżej. Nie od frontu, a od...
You're sure that's where we're going?
Aye, the Bulldog's putting together another expedition.
Oj, ten bulldog, ten bulldog.
That's what they're calling them now. Expeditions.
Aye, smart too. Slap a fancy name on something and all evil is excused.
No i dobrze, jak skończycie rozmawiać. Hmm. Udajemy się zatem tutaj. O, cześć.
I hear tell the French are ready to move on our positions.
A, postoję sobie tutaj, pogadam z kolegami.
Wonder what Braddock intends to do about it.
Mhm, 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 tak, no.
He's already left for the advance camp. I'll wager our little holiday here is just about ended. We'll be marching south before week's end.
Jest? Nie ma. Jest? Nie ma. Jest? Nie ma. He, he, he. Du, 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 du. Chodź, koleżanko, chodź. Pora wyjść.
Aha.
Where are you going, Cully?
Ja?
Me?
No, the other cock robin.
Well, I, um, I was leaving.
Oh?
Mogę wam wklepać.
Well, now,
Wow.
I'm going to feed you your teeth.
Wow.
And you were worried I was gonna be the problem?
To co, koleżanko? Może stolik? Leć na stół. Teraz, no. No dawaj. No dawaj, dawaj, dawaj. Atakuj mnie, no zaatakuj. No dawaj, no. No i po tobie. No oj, aj, aj. No. I leć na stół. O, gruba impreza. Party hard, yeah. Ty już nie wstawaj. Widzisz, koleżanko, nie będziesz się ze mną nudziła.
You're hurt.
Oh, it's nothing.
Here.
Ojej.
I should stop the bleeding.
Jakie to urocze.
That wasn't necessary. But thank you.
To chyba nie była jego krew.
We should move on. Meet me at Braddock's camp when you're ready.
No dobrze zatem, więc zrobiliśmy grubą rozróbę w tawernie. Tak więc ja się będę z wami żegnał. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Na razie.